Dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, kochani. Myślę, że jednak muszę wrócić do serii o zdobyczach, ponieważ no, pojawiło się tych przesyłek bardzo dużo i wiem, że niektóre rzeczy po prostu muszę Wam pokazać, bo są już takimi rarytasami, że naprawdę być może niektórym przywołają miłe wspomnienia, niektórzy po raz pierwszy się o tych perfumach dowiedzą. Znowu dostałam przesyłkę od Ani, która już całkiem niedawno przysłała mi całkiem sporo takich smaczków z lat dziewięćdziesiątych i teraz jest nie inaczej, przyszła kolejna przesyłka. To może zacznę po prostu od czegoś, co ucieszyło mnie ogromnie, chociaż właściwie wszystkie te produkty tutaj sprawiają frajdę, ale ten był dla mnie zaskoczeniem, bo tego flakonu tej edycji już nie ma. To jest Red Door, czyli produkt, który bywa złośliwie nazywany Red Odorem, ponieważ jest to stara edycja, perfum bardzo kobiecych, zmysłowych i bogatych i powiedzmy kilkanaście lat temu już było tego bogactwa tu za dużo i te perfumy po prostu no, wydawały się takie trochę nie dzisiejsze. W tej chwili są w innym flakoniku, we flakoniku, który jest cały czerwony i przypomina drzwi, ale też zmienił się zapach w znaczący sposób. Natomiast tutaj tak naprawdę wystarczy powąchać ten koreczek, żeby wspomnienia powróciły i żeby móc wyobrazić sobie, jak ten zapach pachniał. Czyli Red Door w unikalnym flakonie, bardzo się z niego cieszę, bo to jest taka historia, że ja ten flakon miałam kilka nawet. Dawałam gdzieś w świat, bo też uważałam, że to jest odor. No i tak się pozbyłam właśnie rarytasów. Eliksir Merveille. O, nie jest to dokładnie Eau de Merveille, już zaglądam, jest to po prostu jeden z flankerów, czyli jedna z odmian. Eau Claire de, Mar de Merveille. Czysta woda cudów. Takie moje tłumaczenie. Mały flakonik i tym razem właśnie nie ma atomizera w korku, tylko można korek zdejmować. Bo chyba ta pierwsza zasadnicza, ten pierwszy zasadniczy flakon był właśnie taki bez zdejmowanego koreczka. Nie wiem, czy pamiętacie stosunkowo nowe perfumy S by Escada. Mam pełnowymiarowy flakon i on mi zawsze przypominał Trezora. Nawet perfumy się podobały, były sprzedawane powiedzmy wiele, wiele lat po Trezorze i ludzie nie wskazywali podobieństwa, więc nie wiem jak wy na to patrzycie. Miracle, no Miracle, dwa flakony Miracle So Magic, których nie miałam okazji wąchać, oraz ta wersja podstawowa. Zobaczcie, jak płyn po wielu latach w tych wszystkich perfumach, które mają jakiś ładny pastelowy kolorek, płyn niestety zaczyna robić się słomkowy. To jest naturalny proces, nic na to nie poradzimy.
Ulubieniec młodszej, powiedzmy, części publiczności perfumowej Idylle Guerlaina, który chyba pomógł Guerlainowi dotrzeć po prostu do młodszych. Zwróćcie uwagę, bardzo dużo ludzi korzysta z Guerlaina i wymawia poprawnie. A w sumie nazwa taka trochę trudna, Idylle. Taki piżmowy, jak na tamte czasy, można powiedzieć, modne perfumy. Na początku tego wieku wydany zapach. Nie wiem, czy wiecie, że teraz Guerlain już po prostu wraca do takich samych flakoników. I może jeszcze... Ach, to może ten. Jean Paul Gaultier wydał taki flakonik, który był złączeniem dwóch flakoników i mam jedną część. Kto pamięta te perfumy, zobaczcie, jaki ciemny się zrobił płyn. Kto pamięta te perfumy, wzdycha do nich. Poproszę o jakiś głos. Moim zdaniem, tutaj rzekomo jest ambra, ale moim zdaniem one tak nawet tuberozowo pobrzmiewają. I pobrzmiewają znajomo. Jeszcze raz Wam pokażę, jak ten flakonik wygląda. On jest nieduży, więc no, chciałabym tak z bliska go pokazać. Takie maleństwo. Cieszę się, bardzo, bardzo się cieszę. Ten akurat znam produkt, ale nie mam chyba tej pojemności. Clinique Happy Heart. Za samą nazwę Happy. Po prostu kocham te perfumy i jeśli chcecie kiedyś komuś sprawić prezent bardzo pozytywny, to szukajcie właśnie takich pozytywnych nazw. A teraz bardzo pozytywny flakon, Versace. Versace to jest teraz gorący hashtag. Nie wiem, czy wiecie, że ten Super Bowl, o którym zrobiłam film niedawno, przy okazji omawiawszy perfumy Shakiry i Jennifer Lopez, ten Super Bowl to był drugi hashtag na, na Twitterze. I podobnie Versace. W tej chwili właśnie po tym show bardzo dużo się o Versace mówi, że kostiumy, które przygotowano dla Jennifer Lopez, po prostu rzucały na kolana, więc niejako gorący temat, dwa niesamowite flakony. Rzeczywiście te flakony są odważne. I o ile nie jestem fanem żółtych kolorów, to ten po prostu przemawia do mnie. No ten też jest przecudny. Wiem, że bardzo dużo młodych ludzi pokochało te perfumy. To jest rzekomo owocowa kompozycja, ale podana bardzo ambitnie. Alberto Morillas stanął na wysokości zadania i dał marce Versace perfumy, które przyciągnęły młodych do marki, ale jednocześnie dały, przemycił tam coś ambitnego, co pobrzmiewa jak nuty skórzane. Chapeau bas, krótko mówiąc. I kolejne cudne flakoniki, bo nietypowe. Nina Ricci Love in Paris to jest po prostu taka mini edycja. Ten podstawowy flakonik jest, powiedzmy, nie jest wysoki, tylko właśnie szeroki.
To są perfumy, do których pewnie wiele osób wzdycha. Cacharel zrobił wiele kultowych perfum i zdarzyło mu się niestety o kilku zapomnieć. To jest właśnie Gloria Cacharela, która jest produktem naprawdę świetnym. Nie wiem, czy nie trafiły w czas. Ja testowałam je na znajomych kuzynkach. Wszystkie były zachwycone. Tam był, pobrzmiewał jakiś taki nurt waniliowy, ale to było ładnie podane tak na świeżych owocach. Perfumy, których nie miałam jeszcze okazji wąchać, a zachwycałam się reklamą Sicily od Dolce Gabbana. Zachwycałam się oczywiście Moniką Bellucci w tej reklamie. Ładny, spokojny, zrównoważony zapach. Też szkoda, że gdzieś przepadł. No i skoro byłam przy Cacharelu, znowu yy, no wielki hit Cacharela. No chyba yy, te perfumy mają kilkadziesiąt flankerów. No ponad trzydzieści, więc można powiedzieć, że kilkadziesiąt. Wcale nie przesadzawszy. Tych perfum też nie miałam okazji wąchać. Vanitas marki Versace. One chyba tak nie zasłynęły na rynku jakimś, jakąś siłą i oddziaływaniem, przekonywania do siebie ludzi. Nie wiem, czy to dlatego, że nuty ciekawe, bo i frangipani, i frezja, i trochę nut ambrowych, troszeczkę cytrusów, cedr, tonka bean, czyli fasola tonka, czyli bób tonka. Nie wiem, jakoś być może po prostu te kryształki zdominowały rynek. A tu lata dziewięćdziesiąte, marka La Perla. To też rzecz unikalna, nie miałam okazji testować. A to jest takie bogactwo nut, bo tu jest nawet mech dębowy. Tu jest róża, tu jest sandałowiec. Myślę, że takie bogate, złożone kobiece perfumy. Być może właśnie wtedy, w latach dziewięćdziesiątych, kiedy modne były takie perfumy przyjazne, ten szypr mógł, moim zdaniem, czy powiedzmy ten akord szyprowy, czy refleksy szyprowe, które przynosił mech dębowy, mogły sprawić, że perfumy tak mogły troszeczkę odstawać od tej średniej perfumowej. Amarige Mariage, były sobie takie perfumy i to był też szypr właśnie w ramach marki Givenchy, no i niestety przepadł bez echa. Zobaczcie, jak płyn ściemniał. Bardzo lubiłam te perfumy. Wydawały mi się właśnie w pierwszej chwili takie zielone, bo one były zresztą w takim zielonym flakoniku, a potem rozwijał się taki właśnie ten akord perfumowy, taki bardziej ambitny, nazywany potocznie szyprem, czy powiedzmy skrótowo szyprem. Champs Elysses, też bardzo ważny, dziewięćdziesiąty szósty rok, ważne perfumy dla marki, ponieważ Guerlain właściwie był przez wiele lat taką marką bardzo skostniałą, tradycyjną i kiedy już marka trafiła w ręce nowego właściciela, zaczęła powoli zmierzać w nowym kierunku, ale to jeszcze było, jak myślę, mogłam tu coś poprzekręcać pod auspicjami Zarządu rodziny Guerlain, perfumy Champs Elysées. Reklamowała je Sophie Marceau, bardzo ładnie wyglądała w tej reklamie i wiem, że po dziś dzień te perfumy mają wierne użytkowniczki. Była jeszcze wersja Too Much, ale ona to już, już kompletnie przepadła, nie ma po niej śladu. Tak samo jak nie ma śladu po tych perfumach, więc bardzo, bardzo się cieszę. To też unikat, to też perfumy, też lata dziewięćdziesiąte, no wtedy naprawdę na rynku perfumowym działo się bardzo dużo i to też były perfumy ambitne i wydaje mi się, że to jest z tej samej stajni perfumowej, z której pochodził y, Priscilla Presley. Tak wyczuwam tą rękę, czyli jak wspomniałam, perfumy robi się w ten sposób, że jest sobie duży producent wykonawczy, on zleca samą kompozycję zapachową, zleca się w specjalistycznych zewnętrznych laboratoriach. I tak coś mi tu pobrzmiewają nuty marki Création Aromatique, bo to był taki ambitny dom perfumowy, który wtedy był aktywny i bardzo szybko jakoś zniknął z rynku. Szkoda. Mała czarna, La Petite Robe Noire. To jest ta edycja z roku dwa tysiące dwunastego. Bardzo się cieszę, pachnąca lukrecją. No też odmłodziła bardzo markę. Niektórzy twierdzą, że te perfumy są trochę podobne do Lolity Lempickiej za sprawą, jak sądzę, tej lukrecji. A dla mnie to nie jest bliźniak zapachowy. Nawet nie bardzo mogę wskazać podobieństwa. To, że jest tam lukrecja, ją się wyczuwa oczywiście, ale nie sprawia w mojej opinii, że te perfumy są klonem. No i perfumy, słuchajcie, klasyk kobiecy Fidji Guy Laroche. Była sobie marka Guy Laroche, która zrobiła może około pięciu produktów. Horizon, José, Drakkar Noir, Fidji. Jeśli coś przegapiłam, możecie uzupełnić. I bardzo szybko zniknęli z rynku. Wydaje mi się, że przynależeli do koncernu L'Oreala i tam naprawdę w ramach tego koncernu robili bardzo kreatorskie produkty, a potem właśnie ten Guy Laroche zawiesił działalność. Przy czym Fidji to taka miała być bardzo, bardzo y, kobieca, kwiatowa klasyka. I chyba miała być takim trochę nowocześniejszą odpowiedzią na te kwiatowe, klasyczne zapachy i myślę, że y, no nie ma ich dzisiaj na rynku, więc być może może za mało jednak nowatorska kompozycja, w przeciwieństwie do Horizon czy Drakkar Noir, czyli męskich kompozycji tejże marki, które sobie bardzo dobrze poradziły, bo właśnie Fidji i José, José podobno było unikalne, te dwa zniknęły. I teraz słuchajcie, zagadka. Będą powiedzmy dwie kreacje jeszcze. Zagadka, może ktoś z Was wie, co to za perfumy. Być może są to powiedzmy średniopółkowe perfumy, jakieś takie drogeryjne, ale flakonik wygląda solidnie. Tak wygląda pusty flakonik, zakręcana, z zatyczką, zobaczcie.
Tu są takie metalowe elementy. I drugi, można powiedzieć, że taki sam, ale inny. Teraz Wam pokażę z bliska. Ma te właśnie metalowe ozdoby. Jeszcze nie otwierałam. Ania też mi napisała w liście, że nie miała odwagi otwierać, bo tu jest taki koreczek, ale on już jest, on jest gumowy i on już sparciał, czyli najprawdopodobniej perfumy już są długo na rynku. Kto kojarzy, widział gdzieś, to może dajcie znać przede wszystkim, czy to są polskie perfumy. A wydaje mi się, że chyba jednak nie. No i na koniec rarytas, dla mnie wielki. Słuchajcie, Neblinka. Miałam ten flakon, podarowałam komuś i bardzo często zastanawiałam się, że może źle zrobiłam, bo mam tą neblinę, która jest takim flakonikiem pionowym i te poziomy były dwa. No i właśnie tamten wydałam, jeden. Pomyślałam sobie, ach, mam dwa, bo one pachniały w pewnym stopniu dość podobnie, a potem ciągle wzdychałam do tego, który wydałam, więc wrócił do mnie od innej osoby, inny, ale ten sam flakon Neblinki. Już Wam pokażę, tak. On miał być pełny, ale i praktycznie był nieużywany, ale najwyraźniej korek jest nieszczelny i woda już, czy soczek już znika powoli. Widzicie, jaki ciemny. Ostał się kartonik. Kartonik jest ciekawy, bo miał być taki właśnie ekologiczny. No, tu się mocno trzyma. Ten papier, w tym przypadku niebieski, to jest takie przesłanie, to jest taki manifest, można powiedzieć. O. Tak się perfumy robiło z pomysłem jakiś czas temu. Także, no, cuda, cuda wracają. Cieszę się, że przynajmniej tą linię Nebliny będę już miała w komplecie. Może zrobię zdjęcie na Instagramie i Was tam odsyłam już. Zaglądajcie na mojego Instagrama. Będę tam więcej rzeczy właśnie takich pokazywać. Na razie dziękuję Wam za uwagę. Jeśli któreś z tych perfum znacie, używaliście albo przeciwnie nie znacie i macie jakieś pytania, to śmiało w formie komentarza zadawajcie takowe. A jeśli na przykład nosiliście, to powiedzcie, czy się u Was sprawdziły, czy się nie sprawdziły. Jeśli tak, jeśli się sprawdziły, to na jaką porę roku. A jeśli się nie sprawdziły, to, to co Wam w nich przeszkadzało? Jestem tego bardzo ciekawa, ponieważ to mi pozwala spojrzeć na perfumy z takiej strony praktycznej. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego pachnącego. Pa, pa.